Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w różnicach w drzewie genealogicznym i jesteśmy w trakcie przygotowania ślubu dla naszej tutaj pary młodej. I może być tak, że nie ogarniacie, co tu się teraz dzieje, ale w poprzednim odcinku, który był hen hen dal dawno temu, no, Charlottka poznała chłopaka swojej siostry, zakochała się w nim na amen i w zasadzie on w niej również. Postanowili wziąć ślub. Jej rodzina, jakby to powiedzieć, nie jest zbytnio zadowolona. Dziewczyna prosiła i swoją matkę, czy potrzyma obrączki na ślubie, i swego ojca, czy udzielą im ślubu. Nikt nie chciał. Niestety każdy był obrażony, no bo w końcu podebrała chłopa swojej siostrze. Taka sytuacja, moi drodzy. Zasady ubioru, nie wiem, kolor, nie, nic takiego nie dajemy. Mamy tutaj naszą parę młodą i nasza para młoda, ojejku, <laughs> tak wygląda teraz. W Newcrest i tak, to jest lokal weselny, tutaj bym chciała, elegancki klub, tutaj bajkowy ślub. Tak, bo chciałam wziąć od Sympatiki miejsce właśnie na nasz ślub, ale nie wiem czemu, ale coś mi się w Origin dzieje. Nie mogę nikogo znaleźć, nic nie mogę, po prostu pousuwało mi osoby, które obserwuję na Originie i też w ogóle nie mogę w cudzej galerię wejść, więc nie wiem, o co chodzi, coś się poprzycinało, nie wiem. Ogólnie mogę wyszukiwać, ale nie mogę szukać właśnie u tych osób. I patrzcie, jak tu pada, o Boże, jaka pogoda, masakra. My sobie to sczytujemy oczywiście, no bo nie będziemy w taką pogodę tutaj. No i <laughs> matko, no co ty się ubrałaś? Pozmieniajmy im stroje. No wszyscy są być może dość niezadowoleni z tej sytuacji tutaj ogólnie. Zmień strój. No bo w końcu, tak jak mówię, nasza Szarlotka, panna młoda, podebrała Lou Hayesa swojej <laughs> siostrze tutaj Anastazji, więc no jest grubo. Anastazjo, zmień swój strój, ponieważ ty masz inny na tę okazję, na tę okoliczność. Okej, dobra, no to tutaj byśmy to mieli już. Widzicie, jak ona się odstrzeliła, nie? A niech żałuje chłopak, nie? Ona tak mówi, nie? Niech żałuje. Drań jeden, dupek jeden. Boże, ale pada. No i najgorsze jest to właśnie, że oni, no nikt nie chciał nawet obrączek potrzymać, więc oni tutaj na ten ślub przyszli tylko dlatego, że no jest ślub, tak? Mam nadzieję, że ta pogoda się ogarnie i się rozpogodzi, tak jak prosiłam. <laughs> Dobra, więc naprawdę pogodę mają mega do bani. No proszę bardzo, pan młody już przy barze siedzi, zamiast wziąć swą pannę młodą, złożyć przysięgę i tak dalej, i tak dalej, no to no. Także tak, oni na szybko robili ten ślub. Na szybko robili ten ślub, więc <laughs> no cóż, tak, proszę zająć miejsce.
Mam nadzieję, że ta pogoda naprawdę się ogarnie, bo jest dramat. No kto by chciał brać ślub w taką pogodę? No o, widzicie, już się nam tutaj pogoda robi, także w porządku, wszyscy zajmują miejsce. Niestety, nie wiem, kto będzie nam udzielał ślubu. Masakra jakaś. <laughs> Masakra. Wydmuchują bańki i tak dalej. <laughs> O, gdzie ty siedzisz? Dlaczego wy to robicie? Usiądź. O, patrzcie, Anastazja to w pierwszym rzędzie siedzi. Będzie obserwować, jak jej chłopak bierze ślub z jej siostrą. To w ogóle jest masakra jakaś, paranoja. O, dziecko idzie. O nie, <laughs> jeszcze chce siku, o Boże. Dobra, usiądź sobie tutaj. Ja nie wiem. Ja powiem wam, że rzadko robię w ogóle śluby ogólnie. <laughs> Więc dobra, wejście aktywności ze ślubem. Więcej opcji sobie mamy. Zbierz się na przemowę, zbierz się na pierwszy taniec. Nie wiem, czy jakąś, może nie przemowę, po prostu chodźcie wziąć ten ślub, nie? Aktywności tutaj nie wiem, czy zatrudnię pianistę. Dobra, miksolog jest o kurde. O, Vlad przyszedł nam tutaj ogarniać. Dobra. No okej, ceremonia ślubna, złóż przysięgę małżeńską oraz małżeński pocałunek. Także aktywności, złóż przysięgę, złóżcie przysięgę małżeńską, udzielającą ślubu. Małżeńskiego ślubu i pocałujcie się. O kurde, ale tu jest w ogóle ktoś, kto będzie nam udzielał ślubu, może tak powiem. No bo <laughs> nikt nie chciał nam udzielić ślubu, moi drodzy. To jest najgorsze, to jest masakra. A co ty się ubrałaś? W suknię ślubną Melanii. <laughs> Ja wiem, że wspierasz, tutaj jesteś ogromnym wsparciem, babciu, ale no. Jezu, co tu się dzieje? Masakra jakaś. Przybiegnij tu. Nie wiem, gdzie jest twój chłop w ogóle. Dobra, złóż przysięgę i pocałuj. On tu przyjdzie? Ja cię kręcę, no chodź, ty ślub bierzesz, no co ty robisz? Resetuj obiekt. Więcej opcji działania, nie wiem, dodaj do grupy, no cokolwiek. I proszę cię, podejdź. Nie wiem, kurczę, związane ze ślubem? Nie wiem, chłop chyba nie chce ślubu brać. Złóż przysięgę i pocałuj. Nie wiem, czy on tu przyjdzie. Będziesz tak długo na niego czekać? On tu podejdzie, czy nie? Rozumiem, że nie podejdzie. Ma problem życiowy. Podejdź tutaj, podejdź tutaj. No chodź, nie zostawiaj jej tutaj samej. Podejdźcie tutaj razem. Okej. Ja nie wiem, czy to się uda. Aktywności. Proszę zająć miejsca. No nie wiem, może w końcu coś się uda tutaj. <laughs> Złóż przysięgę i pocałuj. Co? Co tu się blokuje? Nie, no bez jaj. Nawet nie pokazuje, co się blokuje. <laughs> Dobra, może to weźmie. Nie wiem. W zasadzie, czy to, czy co? Być może to. Dobra, pousuwamy trochę tego. Zobaczmy teraz, czy się uda wziąć ślub, który jest tutaj taką Nikt no nie chcą go. To przyjdzie. Co ty? Serio? Tak blisko chcesz obserwować tutaj zaślubiny? Dereku. <laughs> O, przez... Ej, no, ludzie są załamani po prostu, że oni biorą ślub i ewidentnie, ja nie wiem, czy to będzie jakaś kraksa w ich życiu po prostu, że wiecie... F, S, off. Nie wiem, masakra po prostu. Nikt ewidentnie nie chciał tego ślubu. Wiecie, no pewnie w swoich głowach mają tam właśnie myśli typu, że no zabrała Anastazji chłopa, jak ona mogła, nie? No a on też jest winien. No ale jak widać, niektórzy się cieszą. Więc nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. No nie, i ona mu da pierścionek. No oczywiście. Oczywiście ja będę teraz tak manewrować tą kamerą, żeby w ogóle zrobić jakieś fajne zdjęcie, jakieś fajne ujęcie, które nie wiadomo, czy się uda w ogóle, nie? No właśnie. Fajnie by było, gdyby wyszło. Ale młodzi chyba się cieszą ogólnie. Młodzi chyba się cieszą. Chyba są nawet szczęśliwi, że biorą razem ślub. Miejmy taką nadzieję, że wszystko będzie tak, jak ma być. <laughs> Ojej. No i co? W ogóle mi się ona podoba w tej sukni, naprawdę mega mi się podoba. A przestaniesz płakać? <laughs> Nie. O, najgorzej. O. Nie. Ja to czułam, że tak będzie. To on się jej oświadczył. No ale okej. Zaczekajcie, bo chciałabym... Fajne ujęcie, tylko oczywiście Derek musiał tutaj usiąść. No bo jak żeby inaczej. <laughs> Kurde. Tak żeby wyraźni byli, no. Derek, Derek. Kaj, ty usiadłeś, no chłopie. No musiał tak usiąść, po prostu musiał. Że moi simowie są niewyraźni. Dobra. Lepiej chyba nie będzie, moi drodzy. Teraz może buziu, buziu. Buziu, buziu, buziu. O, też dostanie pierścionek. No i dobrze, no, prawidłowo. No. Także pięknie. Miejmy nadzieję, że się będą kochać, prawda? Że będą mieli cudowne życie, dzieci i w ogóle. I o, jakoś ładnie. A ten płacze cały czas. O Jezu. Lu uważa, że Charlotte Santos jest spoko. Okej. No i dobra, no i po imprezie, nie? Wzięliśmy ślub, goście gdzieś tam sobie gadają. Aż dziwota, że <laughs> nasza Anastazja nic nie wyprawia. Czy jest tutaj jakaś toaleta?
Okej, lubi pogawędki. No, mam nadzieję, że jest właśnie tutaj. O, jest. <laughs> Dobrze, dobrze, prawidłowo. No i co, moi drodzy? No jesteśmy po ślubie, tak? Słodka gadka z mężem. Oczywiście ona się przeprowadza do niego i do jego taty. Na razie tam będą mieszkać, a później zobaczymy. No, oni są majętni, bogaci, dużo mają pieniążków, więc na pewno jakiś dom sobie kupią, czy w Henford, czy w innej miejscowości. Zobaczymy, gdzie będą mieszkać, ale to już jest ich sprawa. Zepsuło się? Ja. Dobra, nieważne, tortu nie ma, tortu nie będzie. Możecie iść sobie tutaj drinkować. Przygotuj drinka, zamów drinka, zamów drinka dla grupy. Dobra. <laughs> No a jakieś zamieszkanie razem czy coś? Będzie coś takiego? Może jak się ślub zakończy, nie? Nie wiem. No ale ona mi się podoba w tym wianku, naprawdę, tylko ten trądzik. Masakra, nie zadbałam o to z tym trądzikiem za bardzo. Okej, musisz iść do toalety gdzieś, skoczyć sobie, dziewczyno. Ale czyżby była kolejka? Jest kolejka do toalety, moi drodzy. To oni sobie poradzą. Boże, jak ona jest piękna, jak ona mi się podoba. No, wiemy, że Anastazja będzie kontynuatorką, nie? Pamiętacie o tym? Nie wiem, czy Szarlotka zdążysz? Bo taka Szarlotka, ona ma takie dobre serduszko i urwała takiego drania, jakby nie patrzeć. W ogóle złamała serce swojej matce, swojemu ojcu, swojej siostrze, wszystkim połamała serce doszczętnie. No ale kochani, jest godzina 21. Myślę, że pojedziemy już do domu, już zakończymy sobie tą ceremonię. Chyba nie chcę, żeby skończyło się tak wcześnie, co tak? Koniec. Gratulujemy nowo zawartego małżeństwa. Czy chcecie teraz wprowadzić się razem? Okej. I tak, nasza Szarlotka leci tutaj. Pieniążków żadnych nie bierze do swojego męża, ponieważ jest to niepotrzebne tutaj. No i cóż, no, Szarlotka się wyprowadza, moi drodzy. Także taka sytuacja, moi drodzy, a my idziemy do domu z naszą Anastazją. Anastazja nie chce na to wszystko patrzeć, ma dość. Także ona nie chce tu być. Po prostu ja się wcale nie dziwię. Ja się w ogóle dziwię, że nie odwaliła żadnej akcji, nie? Nie odwaliła żadnej akcji i tego by tutaj w zasadzie brakowało, moi drodzy. Także przyniósł tutaj simkę. Musimy zrobić jakąś burdę. Złośliwe, może nie podłe, tak, bo ty go strasznie kochasz i on ci coś takiego zrobił. Zerwij i w ogóle oni są razem, nie? To jest najgorsze, więc ewidentnie trzeba zakończyć tą relację, ten związek. Więc chodź tutaj. Oczywiście przy ojcu burda musi być. Nie? Jednak nie, ojciec sobie poszedł. Okej.
Stój! Gdzie ty idziesz? Uciekasz nam, tak? Boisz się z nami rozmawiać. No, oczywiście, że się boi. Pada. No, niech on się nie dziwi, naprawdę, niech on się nie dziwi, że ona z nim zrywa i tak powiem wam, fason zachowała do samego końca, ponieważ mogłaby tutaj zrobić niezłą burdę, ale jednak zachowała klasę, zaczekała do samego końca. Ten ucieka, jak widać. No cóż, taka sytuacja. Wracamy wszyscy do domu, bo ja nie wiem, czemu oni nie idą do domu. Tak mi się tu podoba, w deszczu. No, także kochani, wracamy do domu, jesteśmy po pierwszym ślubie. Jak dobrze wiemy, są no, minimum dwa śluby tutaj i przechodzimy do nowego pokolenia. Także co, kochani, lecimy teraz z normalnym, spokojnym życiem, tak jak to u mnie bywa <laughs> na kanale. Polecimy sobie po prostu z takim spokojnym życiem. Nasza Anastazja, kontynuatorka, jest nastolatką, więc fajnie jeszcze jakby się tam troszeczkę ogarnęła z tą nauką. Ale jak dobrze wiemy, kolejne pokolenie związane właśnie ze zbrodnią. Także ona nie może być taką grzeczniutką simeczką. Charlotte, co ty tutaj robisz? Oczywiście Anastazja nie potrafi jej wybaczyć tego, co ona w ogóle zrobiła. I idzie oczywiście ją okrzyczeć tutaj, żeby się wynosiła, że ona już tutaj nie mieszka i że ona w ogóle nie chce już jej znać. Bo jak własna siostra mogła jej takie świństwo zrobić? Kłótnie, skrzycz, podłe, zgrywaj twardzielkę, niech będzie. Także ona po prostu tego nie rozumie, tej całej sytuacji. A ty proszę idź sobie coś zjeść, ogarnij się. Nie wiem, czy kawalarzy, ale też sobie zjedz. A ty jesteś fajnie mały, ogarnięty, więc super. Także one niestety, ale tutaj relacje będą miały mocno zepsute. No cóż, myślę, że nie ma się co dziwić, tak? Idź sobie. Odejdź. Odejdź stąd, nie chcę cię na oczy widzieć. No. O, tu sprawdź, jak się ma małe dziecko. No, za chwileczkę się przebierzemy, ogarniemy, nie? Żeby było tutaj wszystko tak, jak należy. Jezu, bawić się chcę o tej porze, rany boskie, chłopie mały ty. Ty mały chłopie. Jak można o takiej godzinie, no nieludzkiej. Masakra. No ale dobrze. Ojejku. No dobrze, z braciszkiem się bawimy, więc subcio, okej. Dobra, chodź tutaj, napełnisz jeszcze jedzonko. A ty, maluchu, myślę, że pójdziesz sobie spać tu. Śpi. Okej, Anastazja oczywiście się tu, chodź tutaj, może nie tyle co rozchlap, <laughs> ale weź to powycieraj, wyczyść, to jest godzina 2 w nocy, następnego dnia idziemy do szkoły, no ona będzie taka dość niewyspana, nie wiem, czy po prostu nie pójdziemy sobie na jakieś wagary. Gdzieś ich się poszwendać, no wiecie, ona nie ma humoru, nie ma nastroju, ja się wcale dziewczynie nie dziwię. Po tym, co jej siostra odwaliła po prostu zamaniane i wzięła się za jej chłopaka i jeszcze wzięła z nim ślub, nie?
No ale okej, wykąp się. Mama już śpi, tata śpi, wszyscy śpią. I tylko Anastazja została tutaj do ogarnięcia się, także my ją ogarniemy. Umyj zęby, może już dzisiaj nic nie będziesz jadła, no bo jest i tak 3 rano, <laughs> także ty za chwilę wstajesz. No i trzeba jej pokoik, myślę, tutaj ogarnąć, żeby już jedno łóżko usunąć, no bo jest no, niepotrzebne. Nie oszukujmy się, niepotrzebne jest to drugie łóżko, skoro jej cudowna Szarlotka, siostrzyczka się wyprowadziła, prawda? No ma złamane serduszko, nie dziwię się. Nie dziwię się, że taka sytuacja tutaj zaistniała. Jej serduszkiem i myślę, że pokój jej się również tutaj dość mocno zmieni. Mamy godzinę 6 rano, masakrycznie głód nam opada, także chodźmy tutaj i co? Weźmy sobie resztki, chodź. Chodź, chudzielcu, chodź, weźmiesz sobie resztki. Jak się... No. <laughs> Już myślałam, że się ona nie odblokuje, ale się odblokowała, także wszystko w porządku. Oczywiście torcika sobie zjem. No, na śniadanie. Czemu nie? Dobra, ale ty musisz się tutaj ogarnąć. Chodź, skorzystaj sobie z nocnika. Okej. Ty idź sobie coś zjeść. Dzieciaki za niedługo do szkoły pójdą. No myślę właśnie nad tą Anastazją. Czasem ona nie pójdzie sobie na wagary. Kurczę, dalej jesteś głodna, ale dobra, to już tutaj w domu może nie będziesz jadła. Chodź tutaj się jeszcze ogarniesz, skorzystaj sobie, umyj sobie zęby. Chodź. Użyj płynu do mycia twarzy, tak, żebyśmy tego trądziku nie mieli, tak jak Szarlotka. Ja zauważyłam, że też jak właśnie dbamy bardziej o tą twarz, o tą cerę, o trądzik ogólnie, w sensie to jest tak bardzo realistycznie, bo właśnie z Szarlotką tak nie do końca dbałam o to, a jak Anastazją właśnie pogrywam i tutaj dbam o jej cerę, to tak powiem wam, to fajnie działa. Nie, nie idziesz. Tak, idziesz na wagary. Oczywiście wychodzimy z domu, nie będziemy tutaj siedzieć, emeczka. Jedziemy sobie gdzieś, gdziekolwiek. Nawet myślę, że moglibyśmy poza nasze miasto, miasteczko tutaj wyjechać. Myślę właśnie, że gdzie byśmy do Copperdale pojechali? San Sequoia? Tak się zastanawiam. Nie no, San no miasto, kurde. Do miasta pojedziemy. Tylko o, tutaj byśmy pojechali w zasadzie. Możemy sobie tutaj pojechać i zobaczyć, co się dzieje na mieście. Może Anastazja kogoś pozna, może nie pozna, a może zaczną wychodzić pewne złe jej cechy na wierzch. Na wierzch. Wiecie, uzewnętrznią się one bardziej. Zobaczymy oczywiście za chwileczkę, jak to będzie. Tak się ubrałaś, moja droga. Oczywiście mocny makijaż, jak żeby inaczej. Mam ojojoj. No głodzik nas tutaj łapie. Kokajmy tutaj coś. Tutaj możemy sobie wszamać. Chodź tutaj. Zamów jedzenie. Ryba z frytkami, chodź, zjesz sobie cokolwiek. Chodź, zjesz sobie. No i myślę, że te właśnie takie wredne rzeczy z niej powinny zacząć wychodzić.
Co tutaj masz? Niecna walentynka. No tak kto wie. Może tą niecną walentynkę byśmy sobie robili. Daj się przyłapać na zdradzie. Zostań ex innego sima lub simki. To już mamy 1 na 5. Psuj cudze związki. Kurczę, jakie ty masz wyzwanie, kobieto. O rany boskie. No to powiem wam, że może być grubo z naszą niecną walentynką tutaj. Także no ciekawe. Serio? Lu? Serio? No to jedziemy z nim. Kłótnie, jak ona tylko to widzi, ona go widzi, to po prostu wytrzymać nie może z nerwów. Szlak ją trafia, po prostu nie może na tego chłopa patrzeć, więc ona kończy rozmowę tutaj przy tym stoliku i ona po prostu tutaj kłótnie. Szkoda, że musisz to pytać, można by powiedzieć, że czuje lekką urazę. Każ sprzątać. Daj się do sprzątania, bo do niczego innego się nie nadajesz. Obraź go. Obraź go, jak mogłeś mi to zrobić? Złamałeś mi serce. Oszustwo. No i już uciekł. On po prostu, on ma problem spojrzeć prawdzie w oczy. Jak się zachowuje dziad jeden niedobry, no. Ach, no cóż, co Anastazja, no. Ucieknie. Boi się. Boi się spotkania z tobą ewidentnie. Dobra, jak tutaj sytuacja? Oj, oj. Dobra, ale my zapoznajemy tutaj kolejne osoby oczywiście w mieście. Myślę, że to dobry pomysł. Tutaj właśnie się zapoznawać z jak największą ilością ludzi. O, chodź. Kurtuazji na powitanie. I znowu przylazłeś. I znowu przylazłeś i myślisz, że co? Kłótnie. Kłóć się o muzykę. No nie będzie z tobą rozmawiać. Tak jakbyś chciał. Bo on pewnie, wiecie, na lewo jeszcze jedną by chciał. No, traktuj go ziemlę, żeby właśnie Anastazja była jego, nie wiem, kochanką. Podłe, kłótnie, spław. Ale patrzcie, jak ciężko to schodzi, nie? Bardzo ciężko. Podłe, złośliwość, obraź, złośliwe. Kurde, ona dalej go kocha. Co za masakra. Chodź. Nie umiesz śpiewać, ale zaśpiewasz. O, dawać hajs. <laughs> Dawać hajs. O, ja czuję, że zostaniemy gwiazdą. <laughs> O jest. Simon Brown, zabawne powitanie. Okej. Rozmawiaj o gotowaniu. Dobra, mamy godzinę 14, możemy powoli wracać do domu. My i tak jesteśmy tutaj mega zmęczeni, także na spokojnie położymy się do łóżeczka i będzie wszystko pięknie, co nie? Anastazja? Tak? Idziemy Lulu. <laughs> Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że nie był strasznie chaotyczny, ale powroty bywają ciężkie. Tak, no, do serii. Ale mam nadzieję, że już teraz będzie troszeczkę bardziej systematycznie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!